Dzień dobry. Dzisiaj zmiana operatora kamery. <laughs> Proszę bardzo, wycieczka idzie.
Idziemy po samochód w końcu.
Tak jest.
Uważaj na kupę. Dobra, dochodzimy po odbiór auta. Wszyscy zadowoleni. Żar z nieba się leje. Półgodzinny spacer. Zobaczymy, co za auto dostaniemy. Dobra, auto wypożyczone. Ale trzeba nagrać, żeby się nie dowalili o nic. Wow, ale bydle.
Trzeba było drzwi otwierać, bo się wywietrzyło.
Ale to ma przyspieszenie! <laughs> Gdzie dałem okulary?
Na dachu zostawiłeś.
Nasze dziecko z tyłu.
Co?
Na dachu zostawiłeś.
Ej!
Co ty pierdolisz?
No faktycznie, ja je tam widziałam.
Kurwa.
Kurwa, ja się zatrzymuję!
Nie.
Ale były na dachu.
Były na dachu. Jeśli Sebuniu nie wziął, to byś teraz sobie...
Jakby sobie nie wziął, to by było przejebane,
Sebuniu to nasz...
No, to byś sobie teraz jechał, wiesz, bez okularów.
kurwa.
Z rondo?
Nie wiem, co to jest.
Chyba rondo.
Ale jadę.
Dobra, jak będziemy wracać, ja kieruję. Bo już mi się zachciało jeździć po Sycylii z powrotem.
O kurwa, ile to jest pasów?
No to nie jeden.
Jest tyle pasów, ile się aut zmieści.
Nie, nie mogłabym tu jechać. Nie mogłabym tu jechać, jakbym miała zebo. Nie wiem, czy nagranie może oddać to, co właśnie tu czuję.
No trochę to słońce.
Czego?
Lecimy na tureckie schody.
Tak, mamy auto hybrydowe, rozkminiliśmy właśnie, jak nim jeździć.
Powiem wam, że pierwszy raz wsiadłem w hybrydę i auto straciło mi moc w ogóle. Nie wiedziałem, o co chodzi. Okazało się, że akumulator się rozładowywuje i ładuje. Jak na przykład puszczam gaz, to on się ładuje, albo jak hamuję, to on się ładuje.
Ale parę minut sobie pojechaliśmy prędkością 50 na godzinę, nie wiedząc, co się dzieje.
No, nie było to dobre, ale...
Ale Sebusiowi się podobało.
Tak, o, na kawkę, co?
Kawka!
Tak, tak, jedziemy na kawkę.
O, tu!
A co?
<laughs> Chcę zobaczyć twoją minę.
Dobra.
Dobra? Albo ty masz z cukrem, a ja bez cukru.
No, bo ja mam z cukrem.
Mocno.
Ale warto popić wodą. Tutaj tyły ociekają w luksusy.
Dobra, dotarliśmy. Cali i zdrowi, zaraz będę drona puszczał. Patrzcie na ten widok. O, rewelacja. O, prawie bym się wydupcył.
Ło, ale woda tam. Uuu, ja chcę tam leżeć.
No. O. Kurwa. Chamstwo już poszło.
Tam stań na rękach.
No na pewno.
Ale tu jest wysoko.
Jaka woda.
Ludzie! Skaczemy na dynkę. Ty, ale nie, możemy tam na tą plażę tutaj iść, rzeczywiście.
Rewelacja. No właśnie o tą plażę mi chodziło.
Tak, tam prawie ludzi nie ma.
Stójcie, stójcie. Dobra.
Ogólnie to się topię, ale idziemy już na plażę. Co, chcemy do restauracji?
No, po coś do jedzenia na wynos, że tak powiem.
Tak? Dobra, tu jest zejście na plażę chyba, nie?
A jeśli tu nie mają, to tam w lewo był bar taki.
Tu jest zejście na plażę.
Idziemy sprawdzić.
O, ja już chcę do tej wody. Dobra, udało nam się dotrzeć na plażę. Tu się rozkładamy.
Seba się już rozłożył, zobaczcie, jaką ma leżankę.
Seba się już rozłożył. Jemu wiele do szczęścia nie jest potrzebne, nie?
Jest woda, jest wszystko.
Tak. A patrzcie na... To są te piękne schody, tylko są zamknięte. No niestety nie można na nie wchodzić. Są panowie tutaj ratownicy.
Ale na pewno sobie tam pod nie podpłyniemy, chociaż na chwilkę, nie?
Tak, to tak zrobimy. Patrz, tam w ogóle ludzie stoją, więc jest spoko, no.
Tak, myślę, że mamy tutaj klif, który sięga momentami nawet 90 metrów za skały wapienno-osadowej. I całe to cudeńko, które widzimy, to zasługa wody i słońca, bo i czasu w sumie, tak? Bo z biegiem czasu woda nadała temu tak cudowny kształt, a słońce sprawiło, że z szarej skały mamy cudne, białe cudeńko. No nie wiem, jak to inaczej nazwać, bo naprawdę aż brak słów, to jest takie piękne.
A skąd nazwa tureckie schody?
Generalnie no to najeźdźcy, niektórzy piszą, że piraci podpływali tutaj, wspinali się po tych schodach, żeby nachodzić na pobliskie miasteczka. No i przez miejscowych byli nazywani błędnie, omylnie Turkami.
Mhm.
Dlatego schody Turków, tak, dokładniej to schody Turków z tego, co wyczytałam.
No, a my zaczynamy plażowanko. Dronem polatałem, jestem zadowolony. Także idziemy plażować i pić piwko.
Chodź.
I co? No i Dawid z Moniką siedzą na plaży, smażą się. Ja sobie tutaj przyszedłem porozmawiać przez telefon, bo jedynie tutaj mieliśmy lepszy zasięg. Znaczy mieliśmy, ja miałem lepszy zasięg, dlatego tutaj przyszedłem z telefonem do wody. Stąd właśnie ludzie skaczą, bo tutaj jest kilka tam takich
Jak się czujesz?
jak knur w wodzie. <laughs> Tak się prezentują tureckie schody. Teoretycznie nie można na nie wchodzić, ale o wpłynięciu nikt nic nie mówił. W razie czego będę mówił, że musiałem odpocząć. No bo tak też musiało być. Znaczy tak jest, no po prostu. Dobra. Lecimy skok na główkę.
A tam zachód słońca. Woda mega słona.
Dobra, stój, bo spadniemy. Bardzo.
Monika zadowolona, ja też zadowolony. Ogólnie tureckie schody, czy schody Turków, jak tam nazywają, jak to woli.
Teraz jest zachód słońca, ale no trochę go tu nie widać, ale i tak jest tak przyjemnie, ładne niebo.
Mega.
Spacerujemy sobie po takich skałkach, których jest tutaj pełno i można sobie po nich pochodzić.
No, super widok. Fajne miejsce, do którego obowiązkowo <laughs> trzeba przyjechać.
I woda jest... Tak.
Naprawdę i w sumie wypożyczyć auto warto. Wydaje mi się, że warto.
Mamy nadzieję tylko, że nasze <laughs> auto stoi.
Tak, mam nadzieję, że nasza panda stoi tam <laughs> na miejscu, bo zaparkowaliśmy tak dziwnie, że boję się, żeby przerysowali, bo nie braliśmy żadnego ubezpieczenia.
Tak sobie na dziko zaparkowaliśmy. Ale ciepła woda tutaj, zobacz.
Patrz, jaki robal. Krab idzie. Patrzcie.
Schował się.
Krab wchodzi tam.
Cześć, cześć.
Ale malutki krabik.
Hej, ziomek.
Chyba nie wyjdzie, wstydzi się.
Mówisz, że się wstydzi?
No, zawstydził się, jak nas zobaczył.
Ale fajny. Papluska wodą pluje na nas.
Tak próbuje odstraszyć, to one w tych dziurkach sobie się chowają może.
<laughs> Chyba tak. Ej, patrz w ogóle z tej dziurki. Aha, to jest woda. No. Dobra, nie będziemy kraba straszyć, idziemy dalej. Już krabów widziałem swoje. Patrz! Oj, one się chowają. Tam się schował kolejny krabik pod skałą.
A! Pierwszy raz w życiu widziałam krabika.
No. No. Ogólnie nie brałem ubezpieczenia na samochód, ponieważ w Polsce ze swojego banku kupiłem ubezpieczenie, które obejmuje na całą Europę i obejmuje również od ubezpieczenia, przepraszam, wypożyczenia samochodu na 5000 zł od uszkodzenia. Czyli po prostu no 5000, no to jakieś jest ponad tam chyba 1000 euro, jak się nie mylę. To jest tyle, co byśmy wzięli w sumie to ubezpieczenie tutaj. Widziałaś, jak ryba szybko popłynęła?
Nie, patrzę, żeby się tym nie zabić.
Tak, no jeżeli będzie jakaś szkoda, to po prostu podaję numer polisy. No już mój bank się tym zajmuje, ja mam wszystko gdzieś w sumie, więc... No bo to ubezpieczenie kosztowało tutaj 20 euro. No ale skoro wziąłem ubezpieczenie w Polsce ze swojego banku, to stwierdziłem, że nie będę brał tego ubezpieczenia. Nie jest mi potrzebne, bo jest i od wypadku, od wszystkiego, także wydaje mi się, że będzie ok. Jeżeli auto stoi, nie jest uszkodzone, to już będzie ok. Auto wzięliśmy chyba na 3 dni, jak się nie mylę, 3-4 dni, no jakoś tak. Nowy dzień. My już śniadanko. Pistacjowe, dobre. Kawusia z wodą, oczywiście. Dobra, dojechaliśmy do Cefalu. Będziemy tutaj troszeczkę zwiedzać, pochodzimy chwilę. Zobaczymy plażę.
Już kilka plaż widzieliśmy. Takich miejskich, same parasole.
No, ale pełno parasoli i taki... To nie jest to, czego szukamy tak naprawdę. No i zwiedzimy Cefalu, jedziemy na plażę jakieś 3 km stąd. Chyba jest jakaś lepsza plaża, którą polecają. I tam się chyba rozłożymy i spędzimy resztę dnia. To jest ta plaża, którą wielu ludzi poleca w internecie. A nie wiem, nie urzekła mnie w ogóle.
Miasteczko ogólnie ładne, przytulne, widać, że turystyczne, no ale plaża nie jest rewelacyjna. Jest malutka i człowiek na człowieku w sumie, ale miasto ładne. No, Sebastian już tam zdjęcia cyka. Dobra, pora puścić drona. Ogólnie szukaliśmy plaży, <laughs> znaleźliśmy jakieś przejście i mamy coś takiego w ogóle. No widok nieziemski. Tam jakaś łódeczka jest. Trochę wieje. No ale magia. Tylko że tu się nie poopalamy.
Jest słońce.
O, zaraz zobaczymy.
Na kamieniach
Dwie duże torby. Ciężkie, jeszcze mnie noga boli. Wow.
Ciężko było po tych schodach wejść. Ale dalej szukamy wejścia na tą plażę. To nie była ta plaża. O ile to nie jest prywatna plaża hotelu, ale włączyłem mapy w Google i będę patrzył, jak inaczej wejść. Chyba w końcu dobrze idziemy. Musieliśmy kierować się bardziej na punkt widokowy. Po prostu z ulicy w takie malutkie przejście przejść. Mam nadzieję, że już tam będzie plaża, bo już nogi nas totalnie bolą, mnie klapki obtarły. Jest źle. Dochodzimy do plaży, udało się. Są ludzie, kąpią się. Jest.
Dobra, dzień drugi, skakania z klifu. Wczoraj były tureckie schody, dzisiaj mamy skałkę. Sebuniuniu zaraz tam wchodzi, tam wchodzi, tam wchodzi, skacze na dynkę.
Tylko w tą stronę nie skacz. <laughs>
Kurwa, tak bez kitu. Na tamten kamyczek można podpłynąć.
Nie widzę go stąd.
Podejdź tu.
Ten mały tam?
A no.
Ten szpikulec. A usiądziesz na nim?
Co?
Usiądziesz na nim?
Mogę usiąść.
No i sztos. Stacja pierwsza. Sebastian skacze po raz pierwszy. Łap kamerę. Łapiesz?